W Bolesławcu w Parku Miejskim przy ulicy Tyrankiewiczów trwa przebudowa amfiteatru. Zadanie realizowane jest w ramach programu współpracy Interreg Polska-Saksonia 2014-2020. Partnerem miasta Bolesławca jest Zittau.
W tym programie przekonanie Komitetu Monitorującego, przekonanie ekspertów, że takie zadanie mieści się w osi priorytetowej, mieści się również w założeniach. Tu chodzi też o realizację wskaźników, które wynikają z programu i które są zapisane w podręcznikach. A to wymagało dużej finezji, dużej sztuki. I druga rzecz to to, że udało się dojść do bardzo dobrego porozumienia z władzami Zittau. My w tej chwili jesteśmy partnerem w wielu projektach już proponowanych zarówno z Zittau, jak i z tego małego trójkąta, czyli Zittau, Hradek, Bogatynia. Również z Hradkiem realizowane są już pierwsze projekty.
W amfiteatrze przewidziano 435 miejsc do siedzenia, nowe schody z piaskowca, nowoczesną scenę z nawierzchnią z barwnej żywicy przeciwślizgowej. Teren będzie oświetlony.
Tego typu inwestycje realizowane w ramach programu Polska Saksonia otrzymują bardzo wysokie dofinansowanie, znacznie wyższe niż na przykład w regionalnym programie operacyjnym, a tutaj dofinansowanie dochodzi do 85% wartości kosztów kwalifikowanych.
Wartość inwestycji to 1 385 000 złotych. 85% kosztów pokryje dotacja. Umowa przewiduje, że remont amfiteatru zakończony będzie do końca 2016 roku.